Wykopmy rasizm ze stadionów to akcja, która wraca niczym bumerang na polskie murawy. Już pod koniec lat dziewięćdziesiątych Stowarzyszenie Nigdy Więcej pod przewodnictwem Marcina Kornaka uruchomiło stadionowy ruch antyrasistowski. Kampania wzorowana na podobnych akcjach, które sprawdziły się między innymi w Wielkiej Brytanii, Holandii czy Niemczech, w Polsce była szczególnie potrzebna, odkąd powszechną praktyką stało się zapraszanie do reprezentacji zawodników o innym kolorze skóry, jak chociażby Emmanuel Olisadebe. Emanuela Olisadebe, grającego najpierw w barwach Polonii Warszawy, a potem w polskiej reprezentacji. Jak mówi doktor Rafał Pankowski ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej, pomimo że skala problemu jest mniejsza niż dekadę temu, wciąż sytuacja na stadionach nie jest zadowalająca.
Oczywiście Euro dwa tysiące dwanaście przyczyniło się bardzo pozytywnie do zmian, jeśli chodzi o tę kulturę kibicowania w Polsce. Mogliśmy w największych polskich miastach doświadczyć tego, jak wygląda życie w społeczeństwie wielokulturowym. Niestety cały czas jeszcze na wielu stadionach ligowych w Polsce mamy do czynienia ze zjawiskami rasizmu, ksenofobii czy skrajnego nacjonalizmu. Nie powinniśmy udawać, że po Euro dwa tysiące dwanaście wszystkie te problemy zniknęły.
I chociaż teraz nie ma już raczej w Polsce incydentów, które wywoływały oburzenie wśród środowiska sportowego, to...
Był taki mecz w Lubinie, Zagłębie grało z Polonią Warszawa, w której barwach występował Emmanuel Olisadebe i w tym meczu kibice Zagłębia rzucali banany na murawę.
Mm, stąd być może działania Stowarzyszenia Nigdy Więcej mogą coś zmienić.
Polska nigdy nie miała swoich kolonii. Holandia, Wielka Brytania, Francja, no to są kraje, gdzie czarnoskórzy piłkarze są normą. Natomiast to nie znaczy, że nie zdarzają się sytuacje nieprzyjemne, czyli zachowania rasistowskie. Choćby niedawno słynny incydent Johna Terry'ego z Antonem Ferdinandem. Wszystko otarło się też o Rio Ferdinanda, więc bardzo znanych angielskich piłkarzy. I to też miało podłoże rasistowskie i zdarzają się takie rzeczy. Nawet tam, gdzie normalnością jest na boisku czarnoskóry piłkarz.
Mówił Łukasz Adamczyk, dziennikarz sportowy Czwórki, e, który twierdzi, że wciąż to problem zakorzeniony gdzieś w mentalności polskich kibiców, chociaż oczywiście nie dotyczy to tylko Polski. I stąd być może działania Stowarzyszenia Nigdy Więcej mogą coś zmienić.
Poczynając od monitoringu, odnotowywania, dokumentowania zjawiska rasizmu na stadionach, poprzez no, opinię publiczną staramy się wpływać na zmianę postaw, na przełamywanie milczenia, przełamywanie obojętności wobec rasizmu. Ale prowadzimy także szereg akcji edukacyjnych. Chodzi przede wszystkim o dotarcie do tych e, najmłodszych kibiców. Współpracujemy także z wieloma klubami, z piłkarzami. Na pewno często boimy się reagować, ale chodzi także o to, żeby przełamywać strach, żeby przełamywać takie poczucie, że nic nie można zrobić.
Bo jak mówi doktor Rafał Pankowski ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej, zrobić wiele można i zrobić wiele trzeba, by problemu rasizmu, by problem rasizmu wyeliminować w ogóle ze społeczeństwa.
Oczywiście rasizmu czy ksenofobii nie wymyślono na stadionie. To jest szerszy problem społeczny, który czasami na stadionach się przejawia w taki szczególnie drastyczny, nieprzyjemny sposób. Piłka nożna z natury jest taką dziedziną życia, gdzie kolor skóry ma najmniejsze znaczenie. I to samo w sobie może nam pomóc zrozumieć, jak ważną częścią naszego życia jest i będzie właśnie wielokulturowość.
W ramach kampanii wydano także książkę Marcina Kornaka Brunatna Księga dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście, w której autor opisał incydenty rasistowskie, nazistowskie i ksenofobiczne, które miały miejsce nie tylko na polskich stadionach, ale i niestety w przestrzeni publicznej.